Przerabiam ubrania moich obserwatorów. Odebrałam już paczkę z kurtką jeansową od mojej obserwatorki Justyny i zaraz ją trochę przerobimy. A jeżeli Ty, drogi widzu, chcesz, żebym coś dla Ciebie przerobiła, koniecznie zgłoś się w komentarzu i napisz, jaka miałaby to być przeróbka. Mam tutaj oczywiście firankę i inspiracje, które wspólnie ustaliłyśmy, no bo przede wszystkim chodzi mi o to, aby kurtka podobała się Justynie. Nie wiem jeszcze do końca, co zrobimy, ale na pewno będziemy tutaj sporo improwizować i może przydadzą nam się kokardki. Słuchajcie, ja już mam mniej więcej na nią wizję i te elementy wypełniłabym firanką, tak samo z tyłu, na kieszonki oczywiście kokardki i na rękawy falbanki z firanek. Na kurtkę już przypięłam firankę i wycięłam odpowiednie kształty, a dodatkowo podkleiłam ją jeszcze termotaśmą, żeby nie rozjeżdżało mi się to wszystko. I teraz jeszcze musimy to przyszyć. Zabieramy się teraz za zrobienie falbanek i do tego wycięłam 4 takie długie, wąskie paseczki. Zmienimy teraz stopkę na maszynie na specjalną do marszczeń i sami zobaczycie, że wyjdą perfekcyjnie. Wyszły przepięknie. Falbanki przypniemy sobie gdzieś na rękawach, ale jeszcze nie wiem dokładnie, jak je rozmieścimy. Myślę, że po prostu przyszyjemy je w dwóch rzędach na dwóch różnych wysokościach. Pozostało nam tylko doprawić kurtkę kokardkami i doszyć metkę, bo w zasadzie jest to teraz już mój autorski projekt. Kurtka gotowa i jak dla mnie wygląda ona mega ślicznie i mam nadzieję, że Justynie również się spodoba.